W animacjach i kreskówkach możemy znaleźć całą masę wirusów, które to przekształcały całe kreskówkowe światy w światy opanowane przez zombie albo w inne tego typu stwory. W każdym razie jedne plagi szło zwalczyć łatwiej, inne gorzej, a co niektóre totalnie niszczyły kreskówkowy świat. Dlatego też dzisiaj chcę wam przedstawić moim zdaniem najciekawsze wirusy oraz ich skutki, jakie one pozostawiły w świecie kreskówek. Tak więc jeszcze zostawcie tutaj subika, bo lecimy po czterysta tysięcy i lećmy już do pierwszej plagi, która pojawiła się w niesamowitym świecie Gumballa, a nazywała się Radość. I tak wiem, nazwa dosyć śmieszna, biorąc pod uwagę, co ona określa, ale przyjrzyjmy się najpierw temu, jak w ogóle doszło do pojawienia się tego wirusa w Elmore. Otóż do samego skażenia doszło przez to, że Gumball z Darwinem byli niezadowoleni z tego, że jest poniedziałek, więc Richard postanowił dać im mega radosnego przytulasa, który zapoczątkował dziwny wybuch tęczy oraz radości. Po tym wydarzeniu nasi bohaterowie poszli normalnie do szkoły, tylko że już wtedy mogliśmy na nich zaobserwować pierwsze negatywne efekty działania radości. W zasadzie to, co powiedziałem, to nie ma sensu, bo jak może być coś negatywnego, co dotyczy radości, która jest pozytywna, ale w tym przypadku to chodziło mi o wirusa o nazwie radość. W każdym razie to już wtedy mogliśmy zaobserwować to, że Darwin uśmiecha się mimo tego, że nie chciał tego robić. Natomiast Gumballowi towarzyszył tutaj radosny taniec. W tym samym czasie panna Simian, czyli największy smutas całego serialu, postanowiła obserwować wszystkich uczniów przy użyciu kamer, po to, żeby sprawdzić, czy wszyscy są smutni z tego powodu, że jest poniedziałek. Po krótkiej chwili panna Simian widzi na kamerach uśmiechniętego Gumballa oraz Darwina i postanowiła ich zacząć obserwować, gdyż zauważyła w ich zachowaniu coś nienaturalnego, czyli radość na ich twarzach w poniedziałek, a po krótkiej chwili zauważyła, jak nasze postacie zaczynają wydzielać tęczową ślinę, która to powodowała, że nasze postacie zaczynały śpiewać, a następnie były super radosne mimo swojej woli. Kilka godzin później dostajemy widok obrazu, jaki jest widziany przez Darwina.
Widzisz to samo co ja?
Śliczna małpka chce dostać buziaka?
A jest ten obraz generalnie super tęczowy, a przy okazji niesamowicie zniekształcony. Tak więc od razu możemy zaobserwować w nich to, że przez zarazę radości ich postrzeganie świata jest zupełnie inne. Po chwili dzieje się coś niesamowicie dziwnego, gdyż nasze postacie tak jakby opuszczają swoje ciała, na co wskazuje zarówno przyrząd, do którego są one podpięte, oraz to, że widzimy, jak coś ulatuje ku górze. I wtedy zaczyna się robić dosyć ciekawie, bo de facto już nasze postacie przestają kontaktować, a z ich ust zaczyna się wydzielać tęczowa ślina, która to powoduje natychmiastową przemianę każdej innej postaci w radosną postać. I to zachodzi bez tego momentu przejściowego, który widzieliśmy w przypadku Darwina i Gumballa. Po krótkiej chwili już cała szkoła jest tym zarażona. Chwilę później przez przypadek panna Simian odkrywa antidotum na radość, którym to jest mega smutna muzyka. I po dyrektorze Brownie od razu możemy to zaobserwować, że to antidotum działa natychmiastowo. Również warto zauważyć to, że Tobias był jedyną postacią, którą to radosne zombie miały gdzieś, a to było spowodowane tym, że on był cały tęczowy.
Ała, co jest? Ała, ała.
To twoja wina. Jesteś taki kolorowy, że wzięłam cię za jednego z nich.
Generalnie Gumball wraz z Darwinem również w końcu przytulają pannę Simian i ta też staje się tak samo radosna jak oni. Jednakże mnie tutaj ciekawi jedna rzecz. Mianowicie skoro widzieliśmy to, jak muzyka od razu zadziałała na dyrektora Browna, to czemu ona jej nie puściła na korytarzu, by odmienić wszystkich uczniów, tylko udawała jednego z radosnych zombie, przez co finalnie ona zawiodła i też przemieniła się w radosną małpę. Teraz przejdźmy do kolejnej plagi, która pojawiła się w Fineaszu i Ferbie, a polegała ona na tym, że wszyscy przemieniali się w doktora Dundersztyca. I w zasadzie cała ta przemiana rozpoczęła się od tego, że nasz doktorek stworzył inator, który miał przemienić jego brata w największą paskudę na ziemi, przez co finalnie zamienił Rogera w Heinza.
Ależ teraz będzie odrażający! No tak, kumam. Odrażający. Tak właśnie wszechświat ponownie się ze mnie nabija.
I w zasadzie muszę tutaj wtrącić to, że to jest dosyć zabawne, bo to jest swego rodzaju autodis. W każdym razie do przedostania się wirusa z jednej na drugą osobę dochodziło poprzez jej dotknięcie. Tak więc sytuacja tutaj była dużo gorsza niż ta, która pojawiła się w Gumballu, bo tam on się przedostawał poprzez kontakt ze śliną, a tutaj przedostawał się poprzez zwykłe dotknięcie. Również warto zauważyć to, że ów wirus tutaj od razu przemieniał dotkniętą osobę w aptekarza. Tak więc tu nawet nie było czasu na to, żeby pojawiły się jakieś powolne objawy, jak to było w przypadku Gumballa i Darwina. Nieco później okazuje się, że nasze postacie są odporne na przemianę, przez to, że chwilę wcześniej Fineasz oraz Ferb stworzyli promień przemieniający ich skórę w gumę, przez co oni mogli się odbijać od ziemi jak kangurki. Powracając do samych aptekarzy, to oni w zasadzie byli mega bezmyślni i w sumie jedyne, do czego oni dążyli, to do tego, żeby dotknąć jak najwięcej osób, a przy okazji cały czas powtarzali jedno zdanie, które brzmiało następująco.
Dużo mnie!
Ten aptekarski wirus jest serio ciekawy, dlatego że przemieniał on nawet zwierzęta w podobiznę doktora Dundersztyca. Tak więc on przenosił się nie tylko na ludzi, ale również na zwierzęta. W tej animacji wirus został pokonany przez Fineasza oraz Ferba, dlatego że oni zrobili armatkę wodną, która to miała działanie odwracające, dzięki czemu wszyscy w mieście wrócili do swojej pierwotnej formy. I z jednej strony jest to ciekawa plaga, a z drugiej strony nie, dlatego że została powstrzymana przez zwykłą wodę. Kolejna ciekawa plaga pojawiła się w SpongeBobie Kanciastoportym, w odcinku Mój przyjaciel Grzyb. I w tym przypadku, jak sam tytuł mówi, wszystko rozpoczęło się od tajemniczego grzyba, który sam się pojawił w domu SpongeBoba i nasz bohater nazwał go grzybem z dna. Nieco później okazało się, że ten grzyb coraz bardziej się rozrasta, a za każdym razem, kiedy SpongeBob go drapał, było go coraz więcej i więcej. Generalnie nasz bohater go zignorował i mimo tego, że miał grzyba na sobie, to poszedł z nim do pracy. W tym też miejscu ten grzyb przeniósł się na Skalmara, a następnie Skalmar go przeniósł na kolejnych klientów pana Kraba. Za to sam SpongeBob jako jedyny nasz dzisiejszy przypadek został poddany całkowitej izolacji. Jednakże po chwili przyszedł do SpongeBoba jego super inteligentny przyjaciel i postanowił rozwalić jego bańkę. Po czym jak to się wydarzyło, on stwierdził, że to naprawi za pomocą zwykłej bańki mydlanej. W międzyczasie cały grzyb zaczął się coraz bardziej rozprzestrzeniać w restauracji pana Kraba. W pewnym momencie już wszyscy klienci jego restauracji mieli na sobie tego zielonego grzyba. Po tym, co mogliśmy zaobserwować u SpongeBoba, można stwierdzić, że ten grzyb po pewnym czasie zaczyna rozpuszczać daną postać. Jednakże dzięki Gacusiowi zostaje on w całości zjedzony ze wszystkich osób, czyli wychodzi na to, że on dla przeciętnej osoby był bardzo ciężki do eliminacji. Jednakże dla ślimaka morskiego taki grzyb nie stanowił zbyt dużego problemu, gdyż był jego pokarmem. Oczywiście później pan Krab chciał po pięć dolarów za odgrzybienie każdej osoby, nawet SpongeBoba. No ale wiadomo, to jest pan Krab. I szczerze powiedziawszy, to wydaje mi się, że ten grzyb był najmniej szkodliwą plagą, która pojawiła się w dzisiejszym odcinku. Ale to jeszcze nie koniec, bo czy wiecie, co łączy ze sobą te trzy przykłady, o których przed momentem mówiłem? Otóż je wszystkie ze sobą łączy to, że te wirusy niesamowicie szybko się rozprzestrzeniają. I w zasadzie gdyby nie antidotum, które zostało podane na czas, to każdy świat z tych animacji mógłby zostać pochłonięty przez danego wirusa. Ale w kreskówkowym świecie istnieje jeden wirus, który potrafi pochłonąć każdy świat animacji, a jest nim glitch z animacji pibby. Sam glitch jest czymś w rodzaju błędu, który pochłania świat. I on nie działa tak, że został wywołany czymś jak w poprzednich przykładach, tylko on się pojawia w danym świecie i lawinowo go pochłania. Co ciekawe, to jest jedyny wirus, który bez problemu może przejąć kontrolę nad daną postacią, a następnie połączyć wiele postaci w jeden wielki organizm, którym to ta plaga steruje. I jeżeli zostaniecie zauważeni przez jednego nosiciela tego glitcha w danym wymiarze, to od razu wszyscy nosiciele glitcha ze wszystkich wymiarów będą wiedzieli o tym, że znajdujecie się w danym miejscu. Co to też nam pokazuje, że ten glitch nie działa w pojedynkę, a wie o tym, że w kupie drzemie siła. I żeby zdobyć więcej nosicieli, to musi wykorzystać wszystkich, których już posiada, po to, żeby oni lawinowo zalali świat danej kreskówki. Ogólnie przez to, że jednak jest to koncept kreskówki, która pojawi się w przyszłości, to niestety nie wiemy tego, jak pokonać glitcha oraz czy w ogóle da się tego dokonać. Jedyne co wiemy to to, że on jest najpotężniejszą plagą, która może odwiedzić świat danej kreskówki. Dlatego spośród tej dzisiejszej czwórki plag uważam go za najbardziej potężną, dlatego że praktycznie nic o nim nie wiemy. Nawet nie wiemy to, jak on się rozprzestrzenia, tylko wiemy to, że on przejmuje kontrolę nad swoim nosicielem, a następnie działa jak jeden wielki mózg. Kolejną plagę znajdziemy w Wodogrzmotach Małych, w których to się pojawiły zombie, a w zasadzie to one nie pojawiły się tak po prostu, tylko przywołał je Dipper. Same zombie w sumie zachowywały się jak typowe zombie z gier oraz filmów o tych postaciach, czyli były dosyć powolne oraz po ugryzieniu przemieniały taką osobę w zombie. Świetnym tego przykładem jest Sus, który stał się dosyć dziwnym przykładem zombie, bo zarówno był myślącym zombie, jak i też super leniwym zombie. A do tego w odróżnieniu do pozostałych zombie on potrafił gadać.
Albo lepiej zmieńmy scenariusz. Mogę zjeść wasze mózgi, tak czy nie?
W pewnym momencie nasze postacie prawie już zostały dorwane przez zombie, ale w bohaterskim stylu nagle przybył do nich wujek Stan, który za pomocą kija baseballowego powstrzymał małą grupkę zombie. Oczywiście wujek Stan cały czas się nie poddawał, ale jednakże tych zombie cały czas przybywało i przybywało, przez co finalnie nasze postacie musiały się wycofać na strych. Jednakże same drzwi na strychu zbyt długo nie powstrzymały zombie, Przez co finalnie nasi bohaterowie musieli wyjść przez okno na dach tajemniczej chaty. I w tym samym momencie przez przypadek dowiedzieli się tego, że księga Dippera w ultrafiolecie ma zaszyfrowanych w sobie wiele wskazówek, a jedna z nich dotyczyła tego, jak powstrzymać hordę zombie. Można tego było dokonać poprzez śpiew na trzy głosy. Inaczej mówiąc, nasza trójka bohaterów musiała zaśpiewać karaoke, po to by powstrzymać zombiaki. Natomiast przez to, że Sus został zombiakiem poprzez ugryzienie, to nasi bohaterowie, by przywrócić go do człowieczeństwa, musieli mu podać cynamon. Jak widzicie, zwykła przyprawa, a jednak świetnie sobie radzi z zombiakami. Jeszcze też wspomnę o tym, że równie świetnie będzie, jak zostawicie tutaj łapeczkę w górę oraz też subskrypcję, żeby dołączyć do naszego grona fanów animacji. A teraz przejdźmy do kolejnej plagi, która pojawiła się w zwyczajnym serialu. Ta plaga w porównaniu do swojej poprzedniczki została wywołana przez złego Rigby'ego, ale zacznijmy sobie od początku. W tym odcinku Rigby oraz Mordechai grali w Dinksa, czyli w grę, która polegała na tym, że jak się odezwiecie, to druga osoba może dać wam strzała w ramię. W każdym razie, żeby się oddinksować i móc normalnie już mówić, to jakaś inna osoba musiała wymówić wasze imię trzykrotnie, jednakże nikt nie chciał z Rigby'ego ściągnąć tego dinksa. Wtedy atleta zdradził sekret Rigby'emu, że ten sam może siebie oddinksować, ale żeby to zrobić, będzie mu potrzebne lustro. Więc Rigby szybko pobiegł do toalety, gdyż tam było lustro, ale przez przypadek oddinksował się w zupełnie inny sposób. Mianowicie puścił on gorącą wodę z kranu, przez co cała łazienka zaparowała. Do tego zgasił on światło, a przy okazji napisał swoje imię na lustrze. Przez co w momencie, kiedy wymawiał swoje imię trzykrotnie, to napis, który napisał wcześniej na lustrze, pojawił się w odbiciu lustrzanym. I po wypowiedzeniu trzy razy swojego imienia, lustro przemieniło się w portal, z którego wyszedł zły Rigby. Ta postać była tak potężna, że bez problemu mogła rozbijać cegły, ale również ona potrafiła, po zadrapaniu danej osoby, przemienić ją w włochate zombie,
Stój! To babcio! Ależ potwory, puśćcie mnie! Ja chcę natychmiast stanąć z powrotem na ziemi!
które w zasadzie było jej posłuszne. I kiedy taki zombie zadrapał kolejną postać, to taka postać również stawała się owłosionym zombie. I w zasadzie schemat cały czas się powtarzał. A do tego te zombie były niesamowicie wytrzymałe. A do tego wszystkiego to one działały na zasadzie jednego wielkiego mózgu, który był sterowany przez złego Rigby'ego. Nasi bohaterowie powstrzymali złego Rigby'ego poprzez powrót do łazienki z lustrem, w której to ponownie udało im się uruchomić portal do złego wymiaru, do którego wpadł zły Rigby. Następnie po tym, jak nasi bohaterowie zamknęli ten portal, wszyscy wrócili do swojej normalnej postaci. Kolejna plaga zombie pojawiła się w niesamowitym świecie Gumballa, w odcinku Pudło. Cały odcinek polegał na tym, że do rodziny Wattersonów została doręczona przez pomyłkę jakaś paczka, która nie miała na sobie żadnego adresata. Następnie nasza rodzinka zaczęła się zastanawiać, co może w sobie skrywać ta paczka. Oczywiście nasi bohaterowie podzielili się na tych, którzy chcieli otworzyć tą przesyłkę oraz na tych, którzy nie chcieli jej dotykać. Właśnie do tej drugiej opcji należała Anais, która z góry założyła to, że wszystkie tajemnicze pojemniki, które pojawiły się na ziemi, niosły za sobą same nieszczęścia. I to właśnie z tego powodu nie należy otwierać tego pudełka, gdyż otworzenie tego pudełka może zapoczątkować plagę zombie. To właśnie w retrospekcji Anais możemy zobaczyć, jak ta plaga będzie wyglądać. I również tam możemy zobaczyć sąsiada Wattersonów, który jest otoczony przez zombie, który to niestety miał takiego pecha, że został ich przekąską. Następnie w tej kreskówce dostajemy porównanie tego, że niektóre osoby przez swoje zapatrzenie w telefon już przed plagą zombie zachowywały się jak typowe zombie. I powiem wam szczerze, że coś w tym jest. Następnie dostajemy tam dosyć humorystyczną scenkę, gdyż mamy w niej Tobiasa, który ukrywa się przed zombie w łazience. I w tej łazience on znajduje nogi zombie, które zaczynają przed nim uciekać. Co to jest dosyć zabawne, bo często w filmach mamy przedstawionych takich pełzających zombie, które to właśnie są pozbawione nóg. I ludzie często śmieszkują z tego, że ich nogi muszą same się poruszać, bez reszty ciała. I twórca Gumballa ewidentnie chciał nam to przedstawić w tej scenie. Samo przedstawienie tego, co może się wydarzyć po otworzeniu tego pudełka, kończy się tym, że naukowiec, który jest naszym lektorem, zostaje wciągnięty do ciemnego korytarza. I co tu można wiele powiedzieć na temat tej plagi? No na pewno można powiedzieć to, że ona nigdy się nie zaczęła. No bo w końcu to była tylko wyobraźnia Anais oraz gdybanie sobie, co by było jeśli. Osobiście plaga radości w Gumballu dużo bardziej mi się podobała niż plaga zombie, gdyż wątek zombie w tej kreskówce trwał całą minutę i piętnaście sekund. Dlatego pozostawmy go takim, jaki jest i przejdźmy już do kolejnego wirusa, który tym razem pojawił się w Ricku i Mortim. I tym razem nie mieliśmy tam do czynienia z zombiakami, tak więc miła odmiana. Cała plaga w tym serialu w sumie to rozpoczyna się od kaprysu Mortiego. Polegał on na tym, że w ten konkretny wieczór Morty miał mieć szkolną potańcówkę i stwierdził on, że on nie chce na nią iść samotnie, ani z nikim innym, tylko chce on iść na tą potańcówkę tylko i wyłącznie z Jessicą. Tylko tu się pojawił taki problem, że Jessica za bardzo go nie lubiła. A tak szczerze powiedziawszy, to go wcale nie lubiła. Więc Morty wyprosił w tej sytuacji Ricka, żeby on stworzył chemiczne serum mające na celu spowodować to, że Jessica bardzo polubi Mortiego. I po długim czasie proszenia w końcu Rick zgodził się na stworzenie takiego eliksiru. Jednakże zapomniał wspomnieć Mortiemu o tym, że jeżeli on poda ten eliksir osobie, która ma grypę, to ten jego eliksir może mieć pewien skutek uboczny. Oczywiście w tym dniu Jessica miała grypę i wystarczyło tylko jedno kichnięcie, żeby cała sala niesamowicie pragnęła Mortiego. Po pewnym momencie to Mortiemu przestało się podobać i chciał, żeby Rick podał tym wszystkim osobom antidotum. Jednakże Rickowi tak to wyszło, że te osoby zmutowały. I już nie tylko pragnęły Mortiego, ale były one również w połowie modliszkami. Oczywiście ten efekt ani nie zadowolił Ricka, ani Mortiego, więc oni postanowili stworzyć kolejne antidotum, które miało usunąć z ludzi dwa poprzednie efekty. Jednakże finalnie efekt tego był taki, że teraz wszyscy zmutowali w różne stwory i w tym momencie Rick już postanowił się poddać i stwierdził, że nie potrafi naprawić tego świata. Więc żeby wrócić do normalnego życia, znalazł on wymiar, w którym zniknął Rick i Morty z tamtego wymiaru. I nasz Rick z Mortim zastąpili tych znikniętych Ricka i Mortiego z tamtego innego wymiaru. No mam nadzieję, że w tym się połapaliście.
Ale przechodząc do sedna, mamy tutaj w zasadzie do czynienia z faktyczną plagą, która to nie została pokonana. I finalnie się okazało, że ucieczka była najlepszym rozwiązaniem. Następna plaga, która nawiedziła świat pory na przygodę, jest to plaga zombie, czyli wracamy do naszych typowych standardów. Sam odcinek zaczyna się jak typowy film o zombie, czyli mamy muzyczkę akcji oraz postacie uciekają przed chmarą zombie. W pewnym momencie nasi bohaterowie dobiegają do zamku księżniczki, która im wyjaśnia, że to w sumie ona odpowiada za tą plagę, gdyż ona eksperymentowała na zombiakach, ale przyszedł jej mieszkaniec i wszamał część zombiaka. Przez co on się finalnie zamienił w zombiaka. Następnie cała plaga rozprzestrzeniła się na innych mieszkańców oraz na samą księżniczkę, która nie zdołała stworzyć antidotum, ale poinformowała naszych bohaterów, że nauka ich ocali. Oczywiście nasi bohaterowie pomyśleli, że nauką są chemiczne notatki księżniczki, dlatego kompletnie nie znając się na chemii, postanowili stworzyć antidotum, które to jeszcze bardziej zmutowało te zombiaki. I teraz one miały nie dość, że super siłę i zdolności latania, to do tego wszystkiego miały one niesamowite usta. Z czasem naszych bohaterów było coraz mniej i mniej, za to zombie coraz bardziej wdzierały się na obszar zamku, do takiego stopnia, że aż go finalnie opanowały. I w ostatniej chwili Finn ogarnął, że szczurek laboratoryjny ma na imię Nauka. I to właśnie on pokazał Finnowi, co ma ze sobą mieszać, dzięki czemu finalnie udało im się stworzyć antidotum. Ale przez to, że Finn nie miał pomysłu, jak ma odmienić inne postacie, to postanowił się cały pokryć tą miksturą, po to by w momencie zetknięcia się go z zombiakami móc je przy takim kontakcie przemienić z powrotem w ludzi.